Trzy triki, które sprawią, że będziesz uczył się dwa razy szybciej. Trzeci trik zna tylko 5% najlepszych uczniów. I pierwszy trik jest to reguła 25 na 5, inaczej zwana Pomodoro. Polega ona na tym, że uczysz się intensywnie przez 25 minut, a następnie robisz sobie 5 minut przerwy. Pozwala to, aby mózg utrzymywał największą koncentrację, ale także od razu, aby miał ten odpoczynek. Drugim trikiem jest zmienianie miejsca nauki. Pójdź sobie jednego dnia do parku, drugiego dnia sobie pójdź do biblioteki, trzeciego pójdź sobie do kawiarni. Jesteś sobie na pewno w stanie przypomnieć jakiś wzór matematyczny albo coś, czego się uczyłeś na języku polskim i to się działo wtedy, a wtedy i takie były okoliczności i jesteś sobie w stanie to przypomnieć. W momencie, w którym zmieniasz to miejsce otoczenia, pozwalasz twojemu mózgowi bardziej skojarzyć dane informacje z danym miejscem, z daną sytuacją.
Jak.
Trzeci trik to technika Feynmana. Polega ona na tym, że w momencie, w którym jest jakiś trudny temat i chcesz sprawdzić, czy go w ogóle umiesz, to powinieneś sprawdzić, czy jesteś go w stanie wytłumaczyć dziecku. Jeśli jesteś w stanie go, używając samych prostych słów, no to znaczy, że rozumiesz ten temat. Natomiast jeśli nie jesteś w stanie przybliżyć, o co w tym chodzi, używasz ciężkich słów i taki pięciolatek w ogóle cię nie zrozumie, to znaczy, że tego nie rozumiesz.